Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na Get Ready With Me do szkoły. Dzisiaj jest pierwszy dzień po feriach zimowych i jest poniedziałek trzeciego lutego.
Kick.
Dzisiaj mam od siódmej do piętnastej, więc trochę długo. Muszę się jakoś <laughs> nastawić dobrze na ten dzień, chociaż powiem Wam szczerze, że mega mi się nie chce, ale no trudno, trzeba. Wstałam o wiele, wiele wcześniej dzisiaj, bo nie byłam pewna, ile mi po prostu zajmie ten makijaż, bo dawno nie robiłam mojego pełnego makijażu, więc stwierdziłam, że wstanę wcześniej, plus też nagrywam, więc musiałam troszkę wcześniej wstać. Tak to normalnie, jak mam na siódmą, to wstałabym o piątej albo za pięć piąta, a dzisiaj wstałam czwarta trzydzieści pięć, żeby po prostu się szybciej ogarnąć. Hejka! Jak widzicie, mam teraz płatki na oczach i wyglądam dosyć śmiesznie. Mam straszliwie opuchnięte oczy i no cóż, niestety. Więc zaczynamy makijaż i przez to, że mam płatki na oczach, no to nie zacznę od makijażu twarzy, tylko zacznę sobie od makijażu brwi. Jest czwarta pięćdziesiąt siedem i zaczynamy makijaż. Ten pierwszy miesiąc minął mi mega, mega szybko i szykuje mi się w tym lutym półmetek, w sumie to pod koniec lutego i mega się cieszę i nie mogę się go doczekać, bo wydaje mi się, że może on być fajny. W trakcie, gdy czekamy na brwi, pójdźmy sobie pościelić łóżko.
Gets kick.
Wyglądam dosyć śmiesznie, jak mam pomalowane brwi, a reszta nie. Spokojnie, zaraz to będzie wyglądać normalnie. Więc mamy krem tonik z Bielendy.
Słuchajcie, uwielbiam ten krem, ja go używam od wakacji. To jest krem z CeraVe z S P F pięćdziesiąt. No i S P F pięćdziesiąt na zimę, no to trochę dużo, ale ja go bardzo lubię, jego konsystencję i tak dalej, więc mi to totalnie nie przeszkadza. Jak widzicie, te worki pod oczami są ogromne i aż nie mogę na to patrzeć, bo ja ogólnie worków pod oczami nie mam, więc się dziwię, że mam dzisiaj. Bardziej takie worki chyba ze zmęczenia niż, tak, niż takie worki, worki. A teraz sobie użyję primera z E L F. Ok, ja teraz idę zrobić makijaż i odezwę się do Was, jak już go skończę, bo mam trochę już nie za wiele czasu, więc lecimy. Hejka, już mam praktycznie cały makijaż zrobiony. Teraz sobie damy kosmetyki pudrowe. I zaczniemy sobie od pudru z Maybelline Fit Me. Oto sposobem mamy makijaż. Jeszcze zostało mi tylko rzęsy do przyklejenia. I na razie mam fixer z Maybelline, ale dzisiaj sobie kupię fixer z N Y Xa. Bo ten z Maybelline, ja go lubię używać na mokro do konturowania i po prostu do kończenia makijażu, a tak to na wykończenie makijażu się średnio nadaje. Ubierzemy biżuterię. Zaraz się też ubiorę, ale u-, ubierzmy sobie najpierw biżuterię. Moje złote takie kółka, więc sobie je ubierzemy. I dzisiaj ubiorę sobie naszyjnik, który kupiłam w Anglii, taki dłuższy. Zaraz pokażę Wam fit, jak wyprostuję włosy, ale sobie ubierzmy na razie ten naszyjnik. Gotowe? I teraz lecę prostować włosy.
Ok, wyprostowałam już włosy i teraz będę się ubierała, bo jeszcze jestem w piżamie i pokażę Wam, w czym dzisiaj idę do szkoły. Mam tutaj sałatkę i wodę do spakowania do plecaka, więc zaraz sobie to zrobię. Fit dosyć basicowy, bo dresy, które kupiłam ostatnio w Anglii i czarny zwykły top, ale te dresy są tak cudowne, one jeszcze mają z tyłu napis.
Ok, więc ja już jestem gotowa. Tak wygląda mój makijaż. I lecę teraz szybko ubrać spodnie, ubrałam już bluzkę i lecimy do szkoły, bo zaraz mam busa za niedługo.